Witam was, kochani widzowie, na C S G O Skins. No i z czym się ta strona kojarzy? Klasycznie z kodzikiem O G Kuba. Dostajecie pół dolarka na farta, dziesięć procent przy doładowaniu, plus mnie wspieracie. Ja wam za to dziękuję z całego serduszka. W sumie to działa w obie strony, bo wy mnie wspieracie, a wam tutaj życzę szczęścia, daję wam zajebisty kodzik. Plus każdy, kto wyśle dowód wpłaty mi na Instagrama, bierze udział w giveawayu na tę kosę, losuję dwunastego, wtedy się kończy giveaway. Życzę w powodzeniu tutaj właśnie w wygrywaniu fajnych skinów i w wygraniu giveawaya. Dodatkowo mi kodzik daje dwa centymetry większego fiuta. Rośnie, warto sprawdzać. Z tego co widzę, też jest emeczko za cztery dyszki do wygrania poprzez stronę do osób, które grają z moim kodem. Nic nie musicie robić, automatycznie dołączacie. Komentarzy dziewięćdziesiąt dwa, skina z komentarza zgarnia w tym momencie, patrzymy, Dradzi. Fajny komentarz. Jak chcesz skinka z komentarza, zostaw subika plus komentarz. A ze mną wspaniali ludzie. Gdyby nie YouTube, to pewnie by profesorami zostali, czyli Ciasteczko, D M G, Miszczu i Naturalson.
O, witam. Ja chciałem tylko jedną rzecz powiedzieć,
Siema.
Siema.
wiesz?
No jaką?
Ja mi się wydaje, że ja ogólnie w jakimś poprzednim wcieleniu wynalazłem koło, wiesz?
<laughs>
Nie, ty wynalazłeś alkohol, debilu.
<laughs> A to też jest możliwe.
I się zapiłeś, kurwa, w poprzednim wcieleniu.
<laughs>
To w końcu co wynalazłeś?
Mi się wydaje, że to jednak było koło, wiesz?
A, jednak koło, okej. No dobra, no ja mu wierzę. No spójrzcie na niego, przecież to jest... Widać po jego twarzy, to jest inteligentny człowiek.
Typowy debil, no.
<laughs>
<laughs> Dobra, no chciałem kulturalnie tutaj zacząć odcinek, tak?
Siadłem.
Z humorkiem.
Z humorkiem, no w porządku. Widzowie mogą napisać, co wynalazłeś.
O, no, no. Albo oni mogą napisać, co oni wynaleźli w poprzednim wcieleniu na przykład.
Ja wiem, Ciastek, co ty wynalazłeś i to jest najgorsze w tym wszystkim.
Co wynalazł?
Ja mi się wydaje, ja wiem, Gracjan, co ty wynalazłeś, kurwa.
<laughs> Chyba mam to samo na myśli, ale jednak ja siebie o to oskarżam.
No, ja byłem dwa razy na live D M G i nie wiem, dlaczego go hazardzistą nazywają wszyscy. Wszedłem na dwie minuty i było...
Znaczy to są pomówienia, tak szczerze.
Tak, wszedłem na dwie minuty, było pytanie, czy hazardzista da mu punkty na Steamie na coś.
Nie no, widzo... Bo... Ale nie, stary, ty nie rozumiesz, że widzowie Gracjan są zwykli mitomani i oni nie wiedzą, co piszą w ogóle.
A.
Jacy mitowani, stary, są bogaci ludzie, milionerzy, którzy siedzą na jachtach.
<laughs> Powiedz...
<laughs> Chyba...
I powiedział, że...
Chyba jak się kładą spać właśnie, wiesz? I te...
Stary, wiesz, wiesz, ilu prawników, lekarzy mnie ogląda?
Ilu?
Zero.
Całe zero?
Zero.
Mi się wydaje, Gracjan, że ciebie oglądają tylko tacy ludzie, co tam e, skończyli w Las Vegas tam w tym kanale, wiesz?
O! Elo.
<laughs>
No pewnie jest trochę. O.
No, o, ale
Easy.
Kurwa, wygrał.
Jaki gej.
patelka ładna na start.
Się wpakowałem.
No. Oglądałem do live'a przez minutę, powiedział, że za hazardzistę mu nic nie da i dał każdemu innemu, tylko nie jemu.
<laughs> Ej, dobra, ej, bitwę robić?
Tak.
No, rób, rób.
Bo nie wiem, jakie są teraz zasady u was na nagrywkach.
Niezmienne.
Niezmienne.
Jak content ten sam ma od pięciu lat, to tutaj się coś zmieniło.
Dobra, zrobimy tak. Nie wiem, nie będzie to za drogie, jak dam za cztery tysiące sześćset?
Nie.
Będzie w porządku, jak wygram.
Chyba że mówisz o dolarach.
Ej, nie, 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 to mówię o złotówkach.
To dobrze.
Dobra, pakujemy się. Zapraszam.
No, underdog.
Ja się wbijam.
Bij się ciastko.
Aby nie na tuśkę on to zgarnia.
Bij się teraz, bo to muszę sprzedać i tak.
No i pięknie.
Natuszka mi trójeczkę zostawił na underdogu, żebym się mógł nachapać.
No, żebyś się mógł nachapać, wiadomo, no.
Dzięki, dzięki.
No chapnij się, chapnij się teraz.
A ty znowu jakiś zmęczony, Murzynku, chyba, co?
To jest miły murzynek.
Nie, nie.
O, ładnie.
Dzisiaj spokojnie.
Na mikrofon.
Jak tam teoria natural idzie do przodu?
Teoria, człowieku, no dopiero idę za tydzień, nie?
A nauczyłeś się czegoś?
No nauczyłem się, no, no pięć godzin tam siedziałem, nie, człowieku.
Już?
A, na autko.
Jaka teoria, na co?
A co chcesz kupić?
No prawo jazdy. Nie wiem jeszcze. Zobaczymy.
No, do Murzyna to tylko multipla.
<laughs>
O nie.
O, ładnie się...
Co Bóg da?
S...
Co Bóg da? No na alkohol nie idzie, to na auto będzie.
O, dzięki.
No i trójka wygrała.
No.
Jebany.
A Murzynek zostawił, to Grzegorz ma, no.
Wygra trójka?
Bitwy po piętnaście.
Grała, wygrała.
No i bardzo dobrze, i bardzo dobrze.
Twój żołnierz?
Nie. Mój gej.
Nie. A.
<laughs> Ty już ze swoim, ty już ze swoim gejem to przyszedłeś, człowieku, do baru i narobiliście, kurwa, trzody.
Nie, żołnierza tylko ja mam na razie.
<laughs> On narobił.
No ale ty nie pilnowałeś swojego geja.
<laughs>
No bo poszedłem na fajkę i spierdolił, no co.
<laughs>
Już wiesz, co i... O, domofon!
Pierdolony
O, wiadomo.
Jest domofon!
domofoniarz jebany, no.
Idę szybko odebrać.
O G domofon i chuj.
Szósta.
O G domofon.
Jak ktoś go teraz przez chwilę nie będzie, lachę musi jeszcze temu dostawcy ojebać.
No musi, musi.
Jestem. Dobra, mówisz, że on trzodę zrobił, natural. To już wiesz, jak inni cię widzieli, jak piłeś.
Nie, nie,
No aha, to
Natural nigdy
nie.
chuju. <laughs> No właśnie.
trzody nie robił, kurwa.
Nie, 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 to inna liga była, kurwa.
A, no dobra.
Ja nigdy przodu nie robiłem, stary.
Natural robił taką lekką popelinę czasami, ale nie trzodę.
No też bez, też bez, też bez, też bez przesady, ale no to była inna liga po prostu.
<laughs> Inny kaliber jestem, inna liga była, ta?
Tak.
I tak do teraz najlepszy shot na moim kanale, jak natural tego Menela wyzywał po pijaku.
<laughs>
A on go nie zwyzywał, on tylko powiedział, że
Ale kretynie, ja go nie zwyzywałem.
Tak.
zajebiście.
On niego, że jest chujowo ten. A to zajebiście, że jest chujowo.
Ja muszę zobaczyć tego
Ach.
O!
shota. Zobaczyć tego shota jeszcze raz.
Jest jeszcze inny, jak dostał kosz od lasek.
To to...
Ojca se zobacz, kurwa. Pedrylusie.
<laughs>
Jak ty masz O G Kuba czy O G Goose na to Twitchu?
O G Kuba.
O G Goose, O G Goose.
O G Kuba z podłogą.
Kurwa, i pod geja zrobiłem, ja pierdolę.
Battle pod geja. Ty, jestem na plusie dzięki tej... A, jednak na minusie. Ale <laughs> zaraz się odkujemy. Mm.
Najlepsze zawsze.
Chyba mocny jest.
Grubaska dla... No szybki grubasek za prawie pięć koła.
Nie widzę tego shota, kurwa.
Wejdź w najnowsze, znaczy najnowsze, w najbardziej oglądane.
Wejdź w bitwę, ciastko, wejdź w bitwę.
Co?
Też jedno wolne miejsce mamy.
O tak.
O, no i pięknie.
Zdążyłem. O, pięknie.
No. Wiedział, kiedy wejść.
No kurwa, właśnie wiedział i nie powiedział.
No go gonimy delikatnie.
Nie jest najbardziej oglądany, nie widzę tego.
O kurwa, ale, ale zajebał.
O,
Idź tam domofoniarzu, to otwórz, kurwa.
idę.
Typ nagrywa, jeszcze musi otwierać.
Tak.
Dobrze, że tylko drzwi, a nie dupę, nie?
A to robić bitewkę, to?
Ty rób, ty rób, no. A tu zarządzę, kurwa.
Ale jakiegoś chama skręcić?
Tak, hamidło. Typowe hamidło, kurwa.
Dobra, tu gdzie dra dra Dragon Lo-
Takie, żeby wyruchało wszystkich, Gracjan, kurwa. Wszystkich po kolei.
Same procentówki, tak.
Jestem.
Ale to, no to za siedem koła? No nie wiem, już przesadzam chyba.
Nie, dobrze zrobiłeś.
No dobra.
Za siedem koła? Kurwa, no.
Zerujemy gąskę i wyjebane, człowieku, dawaj.
<laughs> No dobra, no to leci.
Przyszedł bogacz i odpierdala.
No ja to lubię, to jest takie...
D M G po prostu zna się na otwieraniu, człowieku.
A, no dobra.
To jest takie tysiąc sześćset dolarów, nie?
No my biedne Polaki na dolarach się nie znamy.
To jeden bonus dla D M G.
Przynajmniej ja.
<laughs> Jeden bonusik.
<laughs> No.
Jeden dobry bonusik.
Zaraz ci wyślę tego shota na TeamSpeaku.
Dobra.
Dobra, jak D M G robi kurwa bitwę, to to musi być kurwa, coś tu musi wylecieć.
Tak, no.
Nie, właśnie, właśnie ja, ja tak chciałem od D M G, żeby wyruchało wszystkich.
Jak na razie jest giga gówno. <laughs>
<laughs> Nie no, już natural wygrywa.
Dobra, dzięki.
A nie, odpada.
Dzięki.
No, dzięki.
Pięknie.
Kurwa, no to dały te butterfly'e, nie?
No bo tu Dragon Lory są stary z tej skrzynki.
A.
Bitwa z chuja, wiadomo.
No, bitwa na minus będzie.
<laughs>
Dobrze, w to nie wchodziłem nawet, stary.
Nie będzie na minus, pato.
Patera.
Ale pierdolnie. O jest.
O nie, śmieć
Ty, no coś tam jebło na koniec.
No coś tam
kurwa.
<laughs>
dało, coś tam dało, nie? Nie, nie, nie
No ale...
Nie no, chujnia wyszła.
jest to najlepsza bitwa, jaką w życiu widziałem oczywiście, nie?
Nie no, poszła tragedia.
Ale dobrze, że ten kurwa doplerek wyleciał chociaż.
Dobra.
No.
Dawaj za pięć i pół, tyle mi zostało.
No to ja robię kakarakę wyjebaną.
<laughs>
A ten Facebooka, co ci powiedział, to nie jest warty dziewięć tysięcy, a nie sześć tysięcy, jak na stronie pokazuje. Ogólnie się opłaca go wypłacać.
O.
Hmm.
To polecam sobie zostawić.
A już go sprzedałem.
<laughs> No dobra.
No to spoko w sumie, że można tak tej stronę okraść. Dobra, tego shota już wyślę po filmie, ale wam zostawię w komentarzu, widzowie, byście wiedzieli o, o, co, o co chodzi. Twitch, O G Kuba, co niedługo będą I R L na nowo z koleżanką, zapraszam.
O kurwa. Dobra, to wy musicie wszyscy po butterfly'u dropnąć w takim razie.
Twitch O G G.
O nie.
O,
No i się zaczyna.
O nie.
pięknie, pięknie,
No to będzie jakiś żylaściak.
Nie, to Murzyn dropnie butterfly.
pięknie.
O
O jest.
O!
kurwa. O
Dobra.
Trój, trójka nic nie zrobi.
kurwa. No właśnie mi się wydaje, że trójka dropnie i ten kurwa jebany Gąskowicz kurwa to zgarnie, ale nie życzę tego, oczywiście tego nie życzę, ale no tak mi się wydaje.
Nie no, motylek. A ja życzę dla geja tej skinka.
Zaraz sobie zrobi, spokojnie.
No.
No coś tam już mu szczypie.
Diglecik.
No ale to nie to.
Diglecik.
Nie no, bez karambitan tyle skrzynek niemożliwe, czy motylka.
Ale trzy emeraldy poleciały, nie?
No ale ty dostaniesz, ty dostaniesz zaraz.
A ja dostanę, okej.
A jemu się należy akurat, no.
No.
Ale przez te emeraldy nawet nie wyszła taka kakaraka. Dobrze tu wyszło.
No największą kakarakę D M G nam zrobił.
O, dziękuję.
No tam to przepraszam za tamto gówno.
No dobra. Szyb...
dwadzieścia jeden.
Nie, nie, no ładną bitwę zrobiłem, jakby nie, nie miał co pierdolić.
No, ład... no ładna. No ja szybko wyzerwany zostałem przez te dwie kakaraki. Na pocieszenie grajcie z moim kodem, pamiętajcie o giveawayku. No i shot będzie w opisie. Elo.
Nara.
No.